Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Jesteśmy dzisiaj na działce. Będziemy siać buraki. Mam takie na taśmie. Trochę fusów z kawy, skorupki z jajek. Działamy. Ptaszki śpiewają. Trzeba to ładnie pograbić, odchwaścić. Lecimy z tematem. Działamy, zaczynamy odchwaszczać. Wykopujemy wszystko. Widły poszły w ruch. Jedziemy z tematem. Mlecz. O, nie chcę. O, trzeba to wszystko wykopać, żeby później nie było problemów. Lecimy z nawozem, ale mówię wam, śmierdzi jak psia karma. Co to jest? Ekologiczny, tak? Zobaczymy, co na tej ekologii urośnie.
Ej, to jest ziemia.
Miały być buraki, a jest sałata. Buraki pójdą dalej. Odpoczynek na kawusie. Odchwaszczone, rządki zrobione. Buraki będą siane z taśmy. Pierwszy raz w życiu to robię, używając taśmy. Będzie mniej przerywania. No, tak to wygląda na ten moment. A tam szczypiorek sobie rośnie. Siedmiolatek chyba. Czy ośmio. Nieważne, ale długo rośnie. No i tak to wygląda. Taśma położona. Przysypujemy płytko z 2 cm. Jak rosną buraki, będzie na kiszonkę i nie tylko. Buraczki z chrzanem są zajebiste, nie? Okej, nie zanudzamy dłużej. Buraki posiane, sypiemy fusami po kawie. Tak, grubo, mamy tego dużo. Nie ma co się certolić. I łupiny po jajkach. Skorupki, znaczy się nie łupiny, co ja gadam. <clears throat> Robota się posuwa. Następne grządki podwyższone, odchwaszczone. Teraz jest grabione i pora na posiłek. Obgryzamy łódko i dzielimy się z psem.
Koleżanka się dzisiaj dorwała. Ryje jak dzika świnia. Fajnie by było, jakby wieczorem była taka aktywna. Tutaj posadziła kalafior całoroczny. Nie wiem, co to jest, nigdy nie miałem z tym styczności. Za moich czasów takich rzeczy nie było. Taki stary już jestem. Żywokost się rozrasta jak szalony. Patrzcie, jaki krzak. Wykopałem kilka. Wrzucę je do beczki, zrobimy gnojówkę. A z tego korzenia można zrobić maść przeciwbólową. Ktoś ma problemy ze stawami, z kręgosłupem, to można zrobić maść. Dobra, ja to lecę. Wrzucę do beczki. Niech już się robi gnojówka. Tu mam taką beczkę z rzęsą. Wrzucam to całe, niech kiśnie. O, pierwsza gnojóweczka. Jeszcze i zimno, ale za jakieś 2-3 tygodnie może już będzie dobra. Drugie podejście z pietruszką. Pierwsza była wysiana w lutym i nie wzeszła. Siejemy następną. A teraz leci marchew. Ta sama sytuacja, też nie wzeszła. Siejemy od nowa, drugi raz. Czas się zwijać do domu. Pobojowisko zostawiamy. Tutaj też odchwaściłem. Pójdą tutaj ziemniaki. Tyle na dzisiaj. Do następnego.